Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Słuchajcie, na poprzednim odcinku, na którymś z poprzednich odcinków pokazywałem Wam lampkę Nano X od firmy MicMol do takich małych kosteczek, do małych zbiorniczków. Tym razem coś zupełnie innego, a mianowicie bary doświetleniowe. Bary doświetleniowe, która ich nazwa to Felix. Tak się, słuchajcie, nazywają. Ja mam tutaj przy sobie trzy takie bary doświetleniowe. Felix 1200, Felix 900 to jest, słuchajcie, kolejna i najmniejsza Felix 600. Otwórzmy sobie, zobaczmy, jak to wygląda. Bary doświetleniowe, spoko opcja. U siebie nad akwarium morskim też taki bar doświetleniowy stosuję. Robi naprawdę robotę. Przypominam, że firma MicMol to jest producent oświetlenia do akwarystyki słodkowodnej, do akwarystyki morskiej. Co jest fajne w ich rozwiązaniach, w ich lampach, że te lampy przeważnie są w wersji slim, bardzo, bardzo cienkie. We wcześniejszych moich jakichś filmach możecie zobaczyć, pokazywałem kiedyś inne lampki od firmy MicMol. Naprawdę niektóre są mega, mega, mega cienkie. Do tego co ważne, że te lampy firma MicMol w tych lampach stosuje chłodzenie pasywne, nie wymagające dodatkowego chłodzenia za pomocą wentylatorów, więc macie pewność, że ta lampka jest naprawdę mega cicha. Tak, słuchajcie, lampka po wyciągnięciu z pudełka się prezentuje, otulona w takie dwa zabezpieczające elementy. My sobie to ściągniemy i tak, słuchajcie, wygląda ta lampka. Nóżki, słuchajcie, są regulowane, więc możecie sobie je rozsunąć i zsunąć. Dosyć, słuchajcie, długi kabel. Jeszcze zasilacz jest do tego zapewne. O tak, mamy jeszcze zasilacz 24 V, 2 ampery. Taki zasilacz jest w zestawie. Do tego na końcu tego bara Jest, słuchajcie, pstryczek, elektryczek, więc zaraz sobie to podłączymy, zobaczymy, jak świeci. O tyle fajnie z tymi barami jest, że takiego bara możemy sobie przetestować u mnie też nad akwarium morskim. Ja sobie wybiorę, który tam będzie mi najlepiej pasował, czy 1200, czy 900. Wydaje mi się, że 900 będzie odpowiedni na ten mój zbiornik 100 cm. Te bary, słuchajcie, naprawdę w znakomity sposób doświetlają akwarium, szczególnie jeżeli stosujecie na przykład lampy, które mają nie za dużo koloru takiego niebieskiego, tylko bardziej świecą na jasny kolor, więc taki bar naprawdę zrobi Wam robotę. Jak widzicie, nie ma tutaj żadnego wentylatora, żadnego dodatkowego chłodzenia, jest chłodzenie pasywne, jest kawał, słuchajcie, aluminium i tak to się prezentuje. Oczywiście diody, które tutaj są zastosowane, są to znane na całym świecie diody Cree, więc jak najbardziej ok. Jeżeli chodzi o informację o tym barze, czyli Felix 600 Marine, to jest 30 W. Taka jest moc tej lampy, 30 W i odporność, wodoodporność IP65. IP65, tak się, słuchajcie, ona prezentuje. Zobaczcie, tak wygląda ten bar i tak będą się prezentowały wszystkie pozostałe bary. Tylko różnica jest taka, że w długości i w mocy oświetleniowej takiego bara. Bar Felix ma zastosowane diody Deep Blue, Royal Blue i UV, więc tutaj świeci naprawdę mocno na niebiesko. Mam nadzieję, że świeci mocno na niebiesko. Jest on oczywiście, jak już wspomniałem, wykonany z anodowanego aluminium grubościennego, więc nie ma potrzeby zastosowania dodatkowych wentylatorów do chłodzenia tych barów. Takie samo chłodzenie w postaci tego aluminium sobie w zupełności da radę. Ten Felix 60, który mam tutaj w ręku, Felix 600, to jest o długości 60 cm, 24 diody Cree. Następnie mamy Felix 900, czyli 90 cm i tutaj mamy 36 diod 3 watowych Cree. Później mamy Felixa 1200, czyli 1,20 m. Tam mamy już zastosowane 48 diody Cree 3 watowe i najdłuższa belka, której nie mam tutaj przed sobą, to jest Felix 1500, czyli 150 cm. Tam mamy 60 diod 3 watowych Cree. Wtyczka zasilająca, zasilacz, podpinamy. I teraz tak, tu był taki pstryczek elektryczek.
Ok. No dobra, i mamy sytuację jak poprzednio. Dodamy sobie tą belkę do aplikacji. Belka dodana. Zakończ. I mamy tak samo jak w lampie Nano X, którą pokazywałem we wcześniejszych odcinkach, także sterowanie tym barem. Dobra. Zgasimy sobie całość i zobaczmy, co tu możemy sterować. Pierwsze lampy UV nam się zapalają. 6 diod UV. Następnie dokładamy sobie niebieskie. Pali nam się 6 niebieskich. Następnie dokładamy kolejne 6 diod i ostatnie pali się wszystko na maksa. I tak, słuchajcie, ten bar wygląda. Sterowanie tą samą aplikacją identyczne jak w przypadku Nano Xa. Wszystkie lampy MicMol są sterowane za pomocą tej aplikacji. Oczywiście efekty mamy także, czyli efekty błyskowe. Jeżeli chcemy wyładowania mieć atmosferyczne, jak najbardziej tak. Jeżeli chcemy mieć efekt chmurek, zachmurzonego nieba, wtedy bar doświetleniowy pali się mocniej, słabiej. Tego na kamerze może super nie widać, ale rzeczywiście tak jest, że mamy taki efekt ściemniania, rozjaśniania, ściemniania, rozjaśniania. Taki efekt, jakby chmurki przechodziły przez słońce. Więc to jest to oczywiście aklimatyzacja, lunar. Wszystko jest sterowane bardzo intuicyjnie, bardzo proste za pomocą tutaj właśnie tej aplikacji. Dobra, więc sterowanie sterowaniem, wszystko fajnie działa, naprawdę zobaczcie, płynnie. Jest to chwila, moment, nie? Nie trzeba, nie wiem, czekać i tak dalej. Bardzo szybko, bardzo sprawnie, bardzo intuicyjnie. Miałem takie lampy, że nie zawsze to działało tak super, super płynnie. Zobaczmy sobie pozostałe bary, jak wyglądają.
Dobra, mamy wszystkie trzy bary odpakowane. Mówię, jeszcze mamy bara 150, czyli 150 cm, 60 diod, ale tak to mniej więcej się prezentuje. 60, 90 i 120. Jeżeli chodzi o zasilanie tych lamp, 60 i 90 mają identyczne zasilacze 24 V, 2 A.
Ale już 120, czyli tą, którą mam tutaj, to 120 już ma zasilacz ciutkę mocniejszy, bo 3,5 ampera. Dobra, podłączmy sobie tą największą, czyli tą 120. Zobaczymy, jak ona świeci. I zaraz myślę, że tą 90, bo 120 będzie za duża. Chociaż spróbujemy. Pójdziemy do mnie nad zbiornik i zamontujemy sobie nad moim akwarium. Zobaczymy, jak to świeci nad zbiornikiem. Dobra, odpalmy sobie tą największą belkę. No, troszkę światełka to już powiem Wam, że jest. Ja bym sobie tylko z ciekawości sprawdził tą 120, którą mam, jak to wygląda z poborem rzeczywistej mocy z gniazdka, bo z informacji, jakie mamy tutaj na naklejce w tym miejscu, to jest, że to jest 60-watowy bar. Ten bar 60 W, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy to sobie sprawdzili, więc chodźmy. No dobra, bar już zamontowany, świeci u mnie tutaj na stole moim <laughs> pracowniczym. Dobra, bar, słuchajcie, uruchomiony, świeci i zobaczmy na wskaźnik. 61,3, więc słuchajcie, bardzo dobrze. 60 W deklarowane i zobaczcie, mamy 60, 60,5, 61,3, więc bardzo, bardzo fajnie. Bardzo, bardzo fajnie. Sprawdźmy sobie pozostałe bary, bo też jestem tego bardzo ciekaw. Dobra, podpiąłem, słuchajcie, kolejny bar. Mamy moc deklarowaną 45 watów. 45, a zobaczmy, jaki jest pobór. 48,5. Fajnie to wygląda. 45 jest deklarowana, 48,5 mamy na wskaźniku. Dobra, i wersja najmniejsza, power 30 W, lampka świeci, 35 W pobór z sieci. Dobra, chodźmy nad moje akwarium morskie, założymy sobie tego bara, tą 90, zobaczymy, jak to świeci nad rzeczywistym zbiornikiem. Dobra, jesteśmy nad moim akwarium morskim. Zobaczcie, że już w tym momencie ten bar Micmola jest zainstalowany na tym zbiorniku. Jest on mega, słuchajcie, płaski i naprawdę jest tak nisko nad wodą, że praktycznie go nie widać, nie? On jest tutaj w tym miejscu. Praktycznie go nie widać. Jedyny minus, co mi się wydaje, co w takiej sytuacji by mogło być, że często ryby morskie, no, szaleją, chlapią i tak dalej, i tak dalej. Więc tak nisko zamontowana lampa jak w tym momencie, no to może być ona bardzo często, bardzo często ta lampa będzie wymagała po prostu czyszczenia, przecierania i tak dalej, i tak dalej.
Bo będzie zalana, zachlapana i no i będzie trzeba ją po prostu czyścić. W tym momencie świeci się moje główne oświetlenie, które dopiero wstaje tak naprawdę, bo mamy godzinę 12, o godzinie 12 dopiero mi się zapalają lampy, ale ja sobie z aplikacji na moment moje główne oświetlenie wyłączę, żeby się nie świeciło i zapalę wam, słuchajcie, tylko tego bara, tylko jeszcze zasłonię okno, dobra? Dobra, okno zasłonięte. Jeszcze może telewizor bym zgasił? Dobra, okno, słuchajcie, zasłonięte, jest ciemnica, tu jest gdzieś moja ręka i będziemy sobie po kolei zapalali, co? Pierw UV-kę włączymy. UV-ka robi taki klimat, słuchajcie, mroczny, nie? Masakra. Jakby nie wiadomo, jaką miał mętną wodę w akwarium. Jakby coś mi zakwitło. Dobra, dołożymy troszkę niebieskiego. O, tu już się robi naprawdę jasno. Aparat już musiał szybko dostosować sobie tutaj balans, bo już było przepalone wszystko. Dobra, odpalimy sobie. To jest 50%. 50% mocy lampy. Dołożymy kolejne. Świeci, słuchajcie, tak. I dołożymy jeszcze jedno. O, i to jest maks. Mogę wam pokazać tutaj 100%. 100%. Ale słuchajcie, na UV-ce to wygląda, słuchajcie, tak. Nie mogę wcelować, poczekajcie. Na UV-ce to wygląda tak, jakbym tu miał jakiś, nie wiem, nie? Jakieś demony tam mi narobiły do tego akwarium. Masakra. No i to już wygląda naprawdę ładnie. Naprawdę ten bar doświetla to akwarium ładnie. Podoba mi się. Jest mocno, no jest, kurczę, jest petarda, nie? Świeci to naprawdę dobrze. Myślałem, że będzie słabiej to akwarium doświetlone, a na samym takim barze, zobaczcie, 60-watowym wygląda to naprawdę dobrze. No fajnie. A dołóżmy jeszcze niebieskie z moich głównych lamp. No to się robi już widno naprawdę. Dobra, 100% światła. Wiadomo, akwarium dopiero wstaje, te korale są jeszcze tam, wiecie, obkurczone i tak dalej. Nie wygląda to za dobrze, ale no fajnie, fajnie. Dobra, wyłączmy główne światło i zostawmy tylko tego bara. No robi robotę, naprawdę. No nie spodziewałem się, słuchajcie. Nie wiem, jaka jest cena tego bara. Napiszę wam na pewno w komentarzu gdzieś, ile poszczególne bary kosztują. Felix, tak to się nazywa. MicMol Felix. Naprawdę cienkie, zgrabne, ładne lampki i naprawdę zobaczcie, że jej nie widać. Nawet jak spojrzycie, zaraz wam pokażę, takie ujęcie sobie zrobimy. Czekajcie, wezmę was z kamery.
Patrzcie. Tutaj jest krawędź akwarium, mam siatkę swoją i zobaczcie, i tej lampy praktycznie nie widać. Jak ja tu siatkę, to zobaczcie, ona jest tutaj. Ta lampa. Patrzcie, jak ona jest nisko nad taflą wody. Mega nisko. Zobaczcie. Ja mam też takie akwarium, że jakby ten grzebień jest dosyć wysoko i tak dalej i do krawędzi wody tutaj jest bardzo, bardzo nisko, nie? Bardzo blisko, ale no strasznie jest nisko. Strasznie jest nisko ta lampa. Zobaczcie. Ja wiem, do wody to jest jakieś 2 cm. 2 cm i by już dotykała wody. Niesamowicie. Takie coś kładziecie i nie widać lamp, słuchajcie. No. Tu jest założona ta 90 cm. I naprawdę świeci ładnie. Nie mam filtrów przy sobie. Mówię, akwarium dopiero się budzi, wstaje ze snu, ale patrzcie, jak ładnie oświetla. No, spoko. Podoba mi się. Także widzicie, tak to się prezentuje. Felix. MicMol Felix, tak się one nazywają. IP65 Marine. No dobra, to by było, słuchajcie, na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jak tak, to ręka w górę. Dawno nie było filmów z pokazywania różnego rodzaju sprzętu, ale będę musiał do tego typu filmów troszeczkę wrócić, żeby też na tym kanale coś się więcej działo, bo no nie mam tak też na co dzień dużo informacji, żeby Wam przekazywać odnośnie krewetek, więc wydaje mi się, że taka odskocznia troszkę nikogo z Was nie znudzi, a zawsze to jest jakiś smaczek i coś nowego mogę Wam pokazać. To by było, słuchajcie, na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i trzymajcie się. Cześć, cześć.